Mój drogi synu, zatrzymaj się na chwilę i uważnie słuchaj, bo mam ci coś ważnego do powiedzenia. Wyzwania, przed którymi stoisz, nie są wieczne. Błogosławieństwo, którego się spodziewasz, jest bliżej niż myślisz, a nagroda jest tuż przed tobą. Nigdy nie zapominam o moich dzieciach, a kiedy będziecie mnie szukać szczerze i z prawdziwą wiarą, wiedzcie, że zawsze jestem tutaj, aby odpowiedzieć.
Obiecałem ci to.
Poprzez próby i pokusy zachowaliście wiarę, pozostając niezmienni nawet w chwilach zwątpienia i trudności. Oparłeś się pokusie poddania się i postanowiłeś podążać moją ścieżką dzień po dniu z wytrwałością i nadzieją, nie poddając się. Zobacz, jak daleko zaszedłeś dzięki moim wskazówkom. Jesteś już prawie na miejscu, o krok bliżej do błogosławieństw, które na ciebie czekają i pokoju dla twojej rodziny.
Nowa radość jest w naszym zasięgu.
Razem przyjmiemy nowy sposób myślenia, będziemy dążyć do znaczących celów i zachować świętą determinację, by walczyć aż do zwycięstwa.
Pomogę tobie i twoim bliskim przezwyciężyć negatywne nawyki i uzależnienia.
Każdy łańcuch duchowej niewoli, każda destrukcyjna myśl i każde ziarno goryczy i nienawiści zostaną usunięte, gdy zanurzysz się w odnawiających wodach mojego Ducha Świętego. Twoje życie ulegnie cudownej przemianie i nawet ludzie wokół ciebie, w tym twoi przeciwnicy i krewni, zauważą tę zmianę. Przyjdą do ciebie zaciekawieni i zaskoczeni, pytając, co się zmieniło i dlaczego jesteś taki szczęśliwy i inny. Zapewniam cię jeszcze raz, że twoje obecne zmagania i zmartwienia nie są trwałe i nie będą definiować twojego życia. Zaufałeś mi całym sercem i przyjąłeś moje nauki z czystym i szczerym duchem. Twoja wiara we mnie jako w Twojego kochającego niebiańskiego Ojca jest powodem, dla którego wybawiłem Ciebie i Twoją rodzinę. Jestem pod ogromnym wrażeniem siły waszej wiary. Wyznałeś cierpliwość, ufając mojemu doskonałemu wyczuciu czasu i ufając mi całkowicie. Nie szukasz znaków, zrozum, że tylko moje słowa mają moc uzdrawiania. Napełnia mnie radością, gdy widzę, że wierzycie w moją obietnicę.
Obiecałem Błogosławi.
Dziś jest kluczowy moment, wasz dzień zbawienia i wyzwolenia. Powiedz mi, że zmartwychwstaniesz. Szukaj mnie żarliwie i nigdy nie odwracaj się od mojej kochającej obecności. Każdego ranka przychodzę, aby ożywić Twojego ducha, zapewnić tak potrzebny oddech i siłę, zaszczepiając nadzieję, gdy wychodzisz za drzwi. Pamiętaj o mojej miłości, a stopniowo zdasz sobie sprawę, jak cenni jesteś dla mnie ty i twoja rodzina. Ostatnio twoja wierność stała się oczywista, gdy rozpoznałeś, że pomimo siły, którą ci daję, twoje potrzeby są wciąż głębokie. Transformacja, którą przeprowadzam w twoim życiu, ma charakter ciągły, angażuje twoją rodzinę i nie można jej przyspieszać. Czasami zdaję sobie sprawę, że twoje dzieci mogą nie słuchać, kiedy o mnie mówisz, mogą wydawać się bezinteresowni. To mnie trochę martwi. Z sentymentem wspominam jego młodość, jego pieśni uwielbienia, które napełniły mnie wielką radością. Ale mam wobec nich plany i nieustannie przypomina mi się ich kluczowa rola w tych planach. Rozmawiając z nimi, używaj pełnych miłości słów i unikaj osądów i złości. Pamiętaj, że słowa potrafią ranić tak głęboko, jak miecze. Ucz się ze mną, jestem miły i pokorny sercem. Pozbądź się wszelkiej irytacji i złości i podejdź do nich z cierpliwością i miłością. Są twoją rodziną, twoim własnym ciałem i krwią, a ty jesteś narzędziem, dzięki któremu ukształtowało się ich życie. Przychodźcie codziennie do mojej obecności i słuchajcie moich słów. Nawet jeśli nie widzisz natychmiastowych rezultatów, nie zniechęcaj się. Kontynuuj modlitwę niestrudzenie z niezachwianą wiarą, a cuda, których szukasz, pojawią się. Twoje myśli się zmienią. Będziecie mnie szukać w nowy sposób, a radość napełni wasze domy i serca. Zawsze cię słucham. Myśląc o tobie teraz, kiedy zamykasz oczy i w milczeniu zwracasz się do mnie, kiedy szepczesz swoje modlitwy, słyszę cię. Rozumiem, że twoje słowa i twoje łzy są dla mnie cenne, ofiarowane przed tronem twojego Ojca. Twoje łzy są kroplami miłości, wyraźnym wyrazem najgłębszego krzyku twojego serca i są tutaj pielęgnowane. Trzymam je w dłoniach i trzymam blisko serca. Nie płaczesz na próżno. Jego krzyk dociera do przedsionków nieba. Zastanawiasz się, czy Bóg naprawdę cię słyszy. Tak, słucham. Pytasz, czy Bóg odpowie na twoje wołanie. Tak, odpowiadam.
Twoje łzy są melodią i tekstem Twojego prawdziwego smutku. Smutku, który cierpliwie czeka, wiedząc, że ja, Twój wszechmogący Bóg, usłyszę i pocieszę. Piszę, że Twoje łzy są jak atrament, doskonale oddając Twoje najszczersze prośby. Moje odpowiedzi są w drodze, sam je napisałem. Są zapieczętowane i zapisane, a wkrótce, gdy zatrąba, rzeka waszych łez, która dotarła do moich drzwi, popłynie z powrotem do was, przemieniona w kaskady pokoju i radości, za którymi tak tęskniliście. Jesteście w mojej obecności, otwórzcie swoje serce uczciwością i szczerością. Podziel się swoimi uczuciami i frustracjami, nie będą mi przeszkadzać. Chcę cię wysłuchać, pokazać, że słyszę i rozumiem, że cenię twoje słowa i czuję twój ból. Kiedy będziesz ze mną rozmawiać, niech powróci do ciebie pokój, którego potrzebujesz, a niepokój, który niesiesz, zostanie usunięty. Wiedzcie też, że kiedy klękacie do modlitwy, z mojego tronu wypływa żywa woda pokoju i uzdrowienia. Jeśli więc masz ochotę płakać, płacz bez strachu. Twoje łzy powrócą do ciebie jak deszcz mojego ducha, w żywych strumieniach siły i błogosławieństw. Nie marnujesz czasu na płacz, słyszę cię i zawsze będę. Mój drogi synu, zawsze pamiętaj, że masz szczególne miejsce w moim sercu. Nigdy nie rezygnuj ze swoich marzeń. Jeśli możesz o nich marzyć, możesz je osiągnąć. To ja dodaję wam odwagi i siły do urzeczywistnienia tych marzeń. Jeśli sen jest piękny i dobry, zaufaj, że umieściłem go w twoim sercu. Twoje aspiracje są dotknięte przez boskość, nie są tylko twoje. Masz moje błogosławieństwo i stałe wsparcie w realizacji swoich marzeń, które napełniają cię pasją i radością. Te sny, które ci dałem, trzymaj się ich. Pozostań dziś z pewnością, że wszystko będzie dobrze, bo ja prowadzę. Jestem twoją bazą i wsparciem. Podejdź bliżej mnie, porozmawiaj ze mną i poproś o przewodnictwo. Dzięki temu unikniesz niepotrzebnych objazdów i będziesz realizował plany, które dla ciebie przygotowałem. Bardzo cię kocham, mój synu, i chcę, żebyś prosperował i był szczęśliwy. Moja potężna ręka jest nad tobą i daje ci mądrość. Bądź dobry dla siebie.
Zamieszanie, które teraz odczuwasz, nie będzie miało wpływu na twoją decyzję o kontynuacji. Zanurz się w moim słowie, aby odzyskać nadzieję i motywację. Dziś jesteś gotowy zrobić monumentalny krok w kierunku swojego triumfu, wiedząc, że jestem z tobą i oświetlam twoją ścieżkę. Uwierz moim słowom, mój synu. Masz cechy mistrza. Nigdy nie wątp w swoje umiejętności, bo jesteś moim synem, przeznaczonym do wielkości. Już nie mogę się doczekać tego wspaniałego dnia, który przygotowałam specjalnie dla was. Nie martw się, zarządzam wszystkimi szczegółami na twój temat. Moje anioły są po twojej stronie i dbają o to, abyś nigdy nie stawił czoła wyzwaniom samotnie. Trwajcie mocno w swojej wierze. Napełniam twoje serce ogromną siłą, zachęcając cię do podjęcia tego kluczowego pierwszego kroku już teraz. Poczuj się kochany, pożądany, potężny i zdolny do spełnienia wszystkich swoich marzeń, ponieważ twoim przeznaczeniem jest zwycięstwo. Zaopiekuję się twoją rodziną. Módlcie się za nich nieustannie. Są bezpieczne w moich rękach. Zaufaj, że pracuję w twoim życiu, odpowiadając na twoje modlitwy, nawet w sposób, którego nie widzisz. Módlcie się nieustannie, gdyż wasze modlitwy zapewniają tak potrzebne wsparcie duchowe. Wiedz, że gdziekolwiek pójdą twoi bliscy, ja będę z nimi, chroniąc ich przed krzywdą. Odpocznij, mój synu, bo szukam pokoju w twoim domu. Zmartwienia, które przesłaniają twoje dni, wkrótce znikną, a dzięki tym próbom twoja rodzina zbliży się do siebie. Wyeliminuję tych, którzy rozpowszechniają plotki i powodują konflikty wokół ciebie, ale musisz im przebaczyć i okazać im współczucie. Nie reaguj na prowokacje, a wkrótce zorientujesz się, że nie zakłócają one już twojego spokoju. Staraj się służyć innym i być źródłem błogosławieństw dla otaczających cię osób, w tym dla swojej rodziny. Wzywam was, abyście byli produktywni i odkryli ścieżki, które wam wskazuję, aby dobrobyt i błogosławieństwa przeniknęły wasze życie. Rozmawiam z tobą jak z przyjacielem. Jeśli chcesz przemiany, zobowiąż się do podążania za moimi wskazówkami i chodzenia obok mnie. Powiedz mi swoje intencje. Rozpoczniesz nowy rozdział i dzięki swojemu posłuszeństwu odniesiesz sukces. Wybrałem cię na wojownika prowadzącego twoją rodzinę od zwycięstwa do zwycięstwa, zawsze z moją obecnością i łaską w każdym triumfie, napędzany twoją pochwałą i wdzięcznością, która mieszka w tobie i przenika twój dom.
Mój synu, mój mistrzu, będę ci bardzo błogosławił. Nie myliłem się, wybierając go. Wiem dokładnie, co robię i z głębokiej miłości do ciebie zobowiązuję się dać ci to, czego pragniesz poprzez modlitwę. Podejdź bliżej mnie, a wzbogacę twoje życie, twoją rodzinę, twoje środki do życia i każdy aspekt twojej egzystencji. Ochronię cię przed chorobami, ukoję twoje niespokojne wspomnienia, złagodzę twoje ciężary, uwolnię cię od długów i otoczę cię błogosławieństwami. Dzięki waszej wierze we mnie będziecie jak drzewo zasadzone nad strumieniami, mocne, kwitnące i owocne. Ty dasz cień potrzebującym i schronienie zmęczonym, nawet podczas suszy jego żyzność pozostanie.
Dam ci moja laskę i pokój.
Powierz mi swoje wysiłki, a twoje plany się powiodą. Twoja rodzina będzie chroniona przed przyszłymi trudnościami. Moje anioły otoczą cię dla ochrony. Napełnię cię radością i pokojem, obiecując wieczne szczęście. Nie bójcie się i nie martwcie, bo jestem z wami.
Umocnię cię, pomogę ci i podtrzymam prawa ręka.
Jakiekolwiek masz zadanie, wykonuj je ze szlachetnym sercem, jakby to było dla mnie, a ja wynagrodzę twoje wysiłki chwalebnym dziedzictwem. Zaufaj mi całym sercem. Nie ufaj własnemu zrozumieniu. Wyznawaj mnie na wszystkich swoich drogach, a ja wyprostuję twoje ścieżki. Jestem twoim zmartwychwstaniem i życiem. Nawet jeśli się potkniesz, podniesiesz się, bo kto we mnie wierzy, nigdy nie zginie. Zawsze zachowuj pokorę.
Przyjmij życzliwość, quick cierpliwość i tolerancja.
Nie martw się o nikogo, kto próbuje cię sprowokować. Nigdy nie reaguj krzykiem ani przemocą. Dałem ci odważne serce, ale nalegam, żebyś postępował mądrze. Jeśli strach powróci do twojego życia, zaufaj mi i szukaj mojej obecności. Pomogę ci, ochronię cię przed krzywdą i zadbam o twoje bezpieczeństwo, gdziekolwiek się udasz. Moja ręka poprowadzi cię niezależnie od tego, czy jesteś w domu, czy w podróży. Odtąd każdego ranka, gdy wstaniesz, pamiętaj, że jestem twoim Bogiem. Trzymam twoją prawą rękę i uspokajam cię moim delikatnym głosem. Nie bój się, jestem z tobą i zawsze ci pomogę. Jesteś bardzo kochany. Nigdy nie czuj się obizolowany lub zapomniany.
Mogą być tacy, którzy będą próbowali ponownie przeżyć twoje błędy z przeszłości, żeby cię zawstydzić, ale nie słuchaj ich. Nie pozwól, aby gorycz i smutek zdominowały twoje życie. Nawet jeśli wszyscy odejdą, pozostanę przy tobie. Nie ma znaczenia, co mówią inni. W moich oczach zawsze jesteś kochany, miły i szczery. Moje ukochane stworzenie, unikaj marnowania czasu z tymi, którzy oczerniają innych z powodu ignorancji i wypełniaj swoje dni negatywnością. Zamiast tego szukajcie mojej obecności, tęsknijcie za moimi słowami, szukajcie pocieszenia w moim schronieniu i uciekajcie się do mojej miłości. Starannie stworzyłem wszystko wokół ciebie, od oceanów po niebo, góry i twoją duszę, abyś mógł mieszkać wiecznie w moim królestwie. Wiek bezbożnych jest krótkotrwały, ale jego dni są wieczne. Dałem każdemu szeroką wolność wyboru życia i prawdy. Odpowiedzieliście na moje wezwanie z wdzięcznym sercem i za to będę wam niezmiernie błogosławić. Będziemy zjednoczeni na zawsze. Bądź silny, nie bój się. Tchórze marnują czas na pogłębianie błędów z przeszłości. Przebaczyłem te grzechy i wymazałem je z pamięci. Zostali wrzuceni w głębiny morskie. Teraz zdejmuję ciężary, które ciążą na twoim umyśle i smutek, który pozostaje w twoim sercu. Przemienię twojego ducha i zaszczepię w tobie jeszcze większą odwagę. Zapraszam cię do wstania i stawienia czoła życiu z pełnym entuzjazmem. Najbogatsze błogosławieństwa są zarezerwowane dla tych, którzy naprawdę we mnie wierzą. Pielęgnuj moje słowo, zachowuj pokornego ducha i nie pozwól, aby jego wpływ cię zepsuł. Niebo cieszy się, że zdecydowałeś się przyjąć mnie do swojego życia, słuchać moich nauk i przestrzegać moich przykazań. W imię waszej wiary przysięgam przywrócić wszystko, co utraciliście. Postępuj spokojnie. Twoje przeznaczenie jest bezpieczne w moich rękach. Wszyscy twoi przeciwnicy zostali już pokonani. Przyjdź, módl się, proś z wiarą, a spełnię wszystkie pragnienia twojego serca, te cenne marzenia. Czujesz się zraniony, bo ktoś cię odrzucił, ale nie zdajesz sobie sprawy, że moja miłość do ciebie jest wieczna. Płaczesz, bo czujesz się niezauważona, ale ja cię wołam od dawna, jestem u drzwi twojego serca. Chodź w moje ramiona, to jest miejsce, do którego naprawdę należysz. Tutaj, w moich ramionach, otrzymasz miłość, na którą zasługujesz.
Poznasz swoją prawdziwą wartość i nie będziesz już szukać okruszków miłości i przyjaźni u innych. Wzbogacę twoje życie na zawsze. Przechodziłeś przez okresy intensywnej samotności, szukając uczucia, ale spotykałeś się z pogardą, pogardą i zdradą. Jednak pozostaję tu cierpliwie i czekam na ciebie. Stworzyłem cię z czułym duchem, na mój obraz i podobieństwo. Głębokie pragnienie miłości w tobie było moje. Czekam, aż będziesz mnie szukać i zauważysz sygnały, które wysyłam. Ale daliście się oszukać, słuchając kłamstw tych, którzy mówili, że nie mogę was zaakceptować takimi, jakimi jesteście. To kłamstwo odstraszyło go, pełnego urazy, nie wiedząc nawet o cząstce mojej miłości. Strach trzymał cię na dystans, a im dalej byłeś, tym mniej czułeś szczęścia. Nie rozumiałaś, dlaczego czułaś się taka pusta, nawet otoczona ludźmi, którzy mówili, że cię kochają. Za bardzo zaufał, otworzył serce i wpuścił złodziei. Ukradli twoje marzenia, zmiażdżyli twoją radość jak kwiat zerwany przez wiatr, zdeptali to, co pozostało z twojej godności, próbowali utopić cię we własnych łzach, a obietnice miłości zastąpili kłębkiem gorzkiej, podpisanej krwi, która popłynęła od ciebie. Głębokie rany, jakie mu zadali. Widzę twoje cierpienie, mój ukochany synu. Kocham cię tak bardzo, że twój ból staje się moim. Ale posłuchaj mnie, jestem gotowy zostawić za sobą wszystkie błędy przeszłości. Wybaczam mu, twoje wyrzuty sumienia wystarczą. Nie rozmawiajmy o tym. Chcę cię przytulić, mieć cię przy sobie, bezpieczną, wiedząc, że nigdy więcej nie zostaniesz zraniona. Miłość ponownie zapuka do twych drzwi, ale już nigdy nie będziesz taki sam. Twoje serce jest teraz wzmocnione, już nigdy nie poczujesz potrzeby błagania o uczucie. Kiedy nadejdzie ten dzień, w pełni zrozumiesz swoją ogromną wartość dla mnie. Inni mogą obiecywać ci cały świat, ale ty im powiesz, że jesteś synem tego, który cię stworzył. Poznasz prawdziwą, silną i trwałą miłość, ponieważ twoje serce jest wypełnione moim wiecznym uczuciem. Kocham go. Nosisz wiele ciężarów na swoich ramionach i dzisiaj przychodzę, aby je złagodzić. Pozwól mi cię zabrać, nie ukrywaj ich przede mną.
Naucz się znajdować odpoczynek w kimś, kto kocha cię głęboko i niezawodnie, kto nigdy nie łamie obietnicy i kto ma moc przekształcenia twojego życia. Jestem zdolna, mam moc, troskę i bezgraniczną miłość, aby znieść twoje chwile słabości, zrozumieć cię, przytulić i spojrzeć na ciebie bez oceniania. Twoja dusza cierpi i zaczynasz nie ufać innym, a nawet samej koncepcji miłości. Twierdzisz, że miłość nie istnieje, co jest kłamstwem, powołując się na doświadczenia z przeszłości, w których ci, którzy oferowali miłość i przyjaźń, mieli ukryte motywy. Posłuchaj mnie teraz, mój synu, naprawdę cię kocham i chcę cię uzdrowić. Możesz upierać się, że nie potrzebujesz leczenia i że czujesz się dobrze, ale jestem tu, żeby ci pomóc. Moc, czułość i samodyscyplina są potrzebne, aby mój ukochany odzyskał ducha, ponieważ plany i marzenia, jakie mam wobec ciebie, czekają na mnie. Pamiętajcie, że kocham was miłością wieczną. Nie musisz stawić czoła życiu samotnie ani nosić ciężaru na swoich ramionach. Jestem po to, żeby ci pomóc, wzmocnić cię i spełnić pragnienia twojego serca. Niech moje słowa będą na was pieczęcią. Kochaj je i praktykuj, a będziesz miał prawdziwe i obfite życie.
Amen.